Stało się tak, jak chciałem, taka noc raz w życiu zdarza się. Dałaś mi swoje ciało, a z nim dostałem serce twe. Mówią, że królowie mają w głowach cały stos, wielki zamek pośród gór każdy ma. Jedzą kawior i jedwabia, chodzą spać co noc, białe wino co dzień piją aż do dna. A ja się śmieję, kiedy ludzie mówią mi o dwóch królach za dalekich mórz. A ja się śmieję, wtedy odpowiadam im, nie mam nic prócz paru pięknych słów. A to ja, prawdziwym jestem królem, bo ty wybrałaś właśnie mnie. Właśnie ja, dla ciebie ten jedyny, niech cała ziemia o tym wie. Tak to jest, zawsze było, że za płotem chroni cały świat.
Szóste Dni Ostrowi już za nami, miały się udać i się udały. Tegoroczne święto miasta było z pewnością wyjątkowe, a tym różniło się od pięciu poprzednich, że po pierwsze w tym roku było dwóch organizatorów, Urząd Miasta i Bank Spółdzielczy, i po drugie nie spadła w tym czasie ani kropla deszczu. Było słonecznie i bardzo gorąco. Najważniejszym punktem oficjalnego bloku imprezy było podpisanie umowy o współpracy między Ostrowią a Riazaniem, co oznacza, że mamy nowego, tym razem rosyjskiego partnera gospodarczego. W tym roku atrakcje dla mieszkańców czekały nie tylko na placu przy ratuszu, ale również w Ogródku Jordanowskim, gdzie odbył się między innymi bardzo efektowny turniej rycerski. Za to piątkowy i sobotni wieczór należał do gwiazd. Tych muzycznych przede wszystkim. Z tego, co udało nam się ustalić, wszystkie gwiazdy były pod wrażeniem ostrowskiej publiczności.
No, muszę przyznać, że to jedna z najlepszych, dla jakich grałam. Od początku doping, od pierwszej piosenki nieustająco do końca. Więc było bardzo miło i na pewno będę ten koncert wspominać długo.
Niedziela wypadła pod znakiem piłki i to nie tylko dlatego, że wieczorem nasza reprezentacja grała historyczny mecz z Niemcami, ale także dlatego, że na ostrowski stadion przyjechała drużyna Orłów Górskiego i w trzydziestokilkustopniowym upale w samo południe rozegrała spotkanie z zespołem samorządowców. Wynik 5-1, niestety dla Orłów, ale cóż, pokonać ich to rzecz prawie niemożliwa.
Jak wiadomo, drużyna Górskiego nie przegrywa. I to jest, że stale to, co nam trener powiedział, że stale trzeba wygrywać. Obojętne jaki przeciwnik, czy trzeba dążyć do wygrania meczu.
Największe sportowe emocje tego dnia miały jednak dopiero nadejść. Na historyczny mecz Polska-Niemcy czekali z utęsknieniem nie tylko najwięksi fani piłki nożnej. Wiele sobie obiecywaliśmy po tym spotkaniu, marzyliśmy o zwycięstwie, nic więc dziwnego, że kiedy obstawialiśmy wynik, nasi rozmówcy wskazywali na wygraną polskiego zespołu.
Wiadomo, patriotyzm przemawia w każdym z nas, Polacy wygrają 2-0.
Stawiam również 2-0.
Kto strzeli pierwszą bramkę?
<laughs> No trudno powiedzieć.
Jakby pan obstawiał?
No liczę, że Polacy.
Rzeczywiście pierwszą bramkę strzelił Polak, tylko chyba nie tego akurat pan Kazimierz Kmiecik miał na myśli. Za to bardzo trafnie wynik meczu przewidział Paweł Kukiz.
Gdybym wiedział, że chłopcy będą grali tak, jak grali powiedzmy pół roku temu, czy jeszcze troszkę wcześniej, to byłbym optymistą. W tej chwili myślę, że raczej zwycięży ta niemiecka machina, czyli konsekwencja i ten taki niemiecki Ordnung, taka niemiecka przewidywalność, coś, w czym nie ma fantazji, ale coś, co jest skuteczne. No.
Zapomniałam już, czemu było źle. To już jest nieważne dziś dla mnie. Zamknąłeś drzwi, zegar dalej bił. Czas nie stanął w miejscu, nie było mi żal. Zapomniałam już, czemu było źle. To już jest nieważne i To już wszystkie marzenia.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy wszystkich widzów
Telewizji Teletop w Ostrowi Mazowieckiej.
W Ostrowi, tej.
W tej Ostrowi.
A to jest ona.
Tak.
Pozdrawiamy.